Zadanie pięćdziesiąte siódme. Dla jakich wartości parametru m równanie dwa m plus trzy razy x kwadrat minus cztery m x plus cztery równa się zero ma dwa różne pierwiastki, których suma odwrotności jest liczbą ujemną. Ok, więc dobra, więc pierwsze, co musimy zwrócić uwagę, przy x kwadrat nasz współczynnik dwa m plus trzy nie jest, rów-, nie jest liczbą konkretną, tylko jest zależny od parametru m. No to musimy sobie rozkminić, co jeśli to by było równe zero. Jeśli to by było równe zero, to mielibyśmy funkcję liniową. Funkcja liniowa może z reguły będzie mieć jedno rozwiązanie. Będzie mieć jedno miejsce zerowe, jeśli będzie po prostu zwykłą funkcją liniową. Może się też zdarzyć, że będzie funkcją stałą. Wtedy z reguły ma zero rozwiązań, chyba że jest szczególnie, chyba że jest po prostu równa zero, f od x równe zero, wtedy ma nieskończenie wiele miejsc zerowych. Natomiast tak czy siak funkcja liniowa nie może mieć dwóch różnych pierwiastków. Dokładnie dwóch różnych. Więc stąd warunek taki, że a musi być różne od zera. Więc to jest pierwszy warunek. Drugi. Dwa różne pierwiastki w funkcji kwadratowej oznacza deltę większą od zera. Dalej, których suma odwrotności jest liczbą ujemną. Czyli jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa jest mniejsze od zera. To jest suma odwrotności. A co więcej, jeszcze żeby odwrotności istniały, to ja to nazwę f od x i nie może miejscem zerowym być zero, no bo zero nie ma odwrotności. Więc f od zera chcemy, żeby było różne od zera. I oto mamy takie cztery warunki do załatwienia. Niektóre łatwe, niektóre trochę mniej łatwe, no ale po kolei. A różne od zera to tak naprawdę dwa m plus trzy różne od zera, czyli dwa m różne od minus trzy, czyli m różne od minus półtora. No i tyle. To jest pierwszy warunek. Drugi, delta. Delta większa od zera, no to delta równa się b kwadrat, czyli minus cztery m do kwadratu, minus cztery razy a, czyli dwa m plus trzy, razy c, czyli cztery. No i to się równa ile? No to to się równa szesnaście m kwadrat Minus szesnaście razy ten nawias, czyli minus trzydzieści dwa m minus czterdzieści osiem. No i my chcemy, żeby to było większe od zera. Po pierwsze, co to dzielimy, to przez szesnaście. I wtedy nam wychodzi, że po prostu m kwadrat minus dwa m minus trzy ma być większe od zera. No i tutaj o, możemy sobie deltę z delty policzyć. To będzie cztery plus dwanaście, czyli szesnaście. M jeden równe minus b, czyli dwa, minus cztery, pierwiastek z delty przez dwa, czyli przez dwa, minus dwa przez dwa, minus jeden. Zaś m dwa, dwa plus cztery przez dwa, sześć przez dwa, czyli trzy. O, szybki rysunek, minus jedynka, trójka, ramionka do góry, bo m kwadrat jest po prostu. I kiedy to jest większe od zera? Tu i tu. Czyli tu nam wychodzi, że m musi być od minus nieskończoności do minus jeden, otwarte, suma od trzech do nieskończoności. No bo większe od zera, dlatego otwarte przedziały. No dobra, załatwiliśmy drugi warunek. Trzeci. jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa musi być mniejsze od zera. Ok. No to właśnie, już mówiliśmy o tej sumie odwrotności. jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa jest mniejsze od zera, czyli x jeden, x dwa, a tutaj x jeden plus x dwa, mniejsze od zera. Czyli ze wzorów Vieta minus b przez a przez, e, minu, przez po prostu c przez a mniejsze od zera. O, a się kasuje i wychodzi na minus b przez c musi być mniejsze od zera. No i teraz wstawiamy o minus b. B było ile? cztery m. To po minus cztery m. To minus b to będzie cztery m po prostu przez c, a c to cztery. Musi być mniejsze od zera. Te czwórki się skracają ze sobą i po prostu wychodzi m mniejsze od zera. No i tyle. Warunek się sam rozwiązał w zasadzie. No i trzecia rzecz, no, no chcemy, żeby, żeby tu jednak f od zera nie było równe zera. No to f od zera różne od zera, f od zera różne od zera. F od zera to zostaje wszystko oprócz c. Wszystko z x się kasuje. Więc po prostu wyjdzie nam, że cztery jest różne od zera. Zasadniczo jest to prawda. Zasadniczo jest to spełnione przez wszystkie m należące do liczb rzeczywistych. Tyle nam wychodzi z tego warunku, więc on i tak nic nie robi. No dobra, czyli m nie może być równe minus półtora, m musi być takie, m musi być ujemne. Ok, to może sobie po prostu skopiujmy tutaj te rzeczy. Więc tako. No i m musi być różne od minus półtora.
I co? I muszą być wszystkie jednocześnie spełnione. Jak ktoś do końca nie widzi, to może sobie to po prostu narysować na osi. Natomiast... A dobra, zresztą niech będzie. Tu jest zero. Pierwszy warunek to są po prostu te liczby. Tak? Drugi warunek o, od do minus jedynki, no to tu jest gdzieś minus jedynka i mamy takie coś. Oraz od trójki, to tu jest trójka i takie coś w nieskończoność. Czyli tu lub tu. A trzeci warunek to po prostu mówi, że jak tu jest minus półtora, trochę sztuczne to miejsce, ale no, żeby po prostu nie przeszkadzało sobie, no to tutaj nie może być. O, tu zapomniałem jeszcze zaznaczyć, że też są puste. No i jaka jest część wspólna? W zasadzie jest to to czerwone po lewej, tylko bez tego fioletowego. Czyli tak naprawdę wychodzi nam, że m należy od minus nieskończoności do minus jeden i jednej drugiej, otwarte, suma od minus jeden i jednej drugiej otwartej do minus jedynki też otwartej.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.